Siema, witam w kolejnym odcinku z FIFA. Do otworzenia mam dla was cztery paczki, więc lecimy z pierwszą. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę. I co my mamy w pierwszej? Haller. No nie jest zły, pod przepałkę. Może być, nie? Tylko tyle, że już go mamy. Dobra, patrzymy, co jest w kolejnej. Tu jeszcze jest ten Electrum Prime. No to może w późniejszym czasie bym wolał jednak. Był ktoś dobry, a tutaj no nie ma nic ciekawego. Zdecydowanie nie. Fajnie, że te karty są coś warte. Później ewentualnie w czasie się posprzedaje. I lecimy z kolejną. Tu coś mamy? No nie. Nawet nie wiem, czy tego piłkarza nie mamy. Nie, nie mamy. Okej. Okay. Tam srebrnego na ten. I słuchajcie, teraz mam dla was niespodziankę. Zrobiłem gwarantownego bohatera. I mam nadzieję, że to będzie ktoś dobry. Więc lecimy. Eee, kto to jest? No Gomez. Nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze w sumie. Teraz zobaczymy, ile on na rynku kosztuje. No, tak średnio bym powiedział. Dobra, już jestem z wami. Więc zobaczymy, jakiego przeciwnika będziemy mieli. No, ktoś widzę, że na wypożyczeniu go ogarnął.
To the F U T Stadium. Please welcome to the pitch the visitors, Dream Destroyers, and your very own, the biggest snakes out there.
I zobaczymy, jak nam pójdzie. No, ostatnio nie jesteśmy w formie, jeżeli chodzi o mecze. Jest, mamy bramkę. Brawo, Werner.
Goal for
Dobra, tu ja zrypałem. Standard. No dawaj, na co czekasz? To jest karny. Kurde, myślałem, że będzie strzelał w środek. Ale fart. Tylko mówię, najgorsze u niego będzie te tempo, nie?
No, piękne podanie. Pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie. Tak mamy grać. Brawo. Ładnie go rozklepałem.
Goal for the biggest stage.
Czy on będzie teraz na czas grał? Szybko, wyrzuć to. No nie, no Chiesa. Kurde, i przegraliśmy to. Dobra, mamy już kolejnego oponenta. No. Anderson na bramce. Tyle zauważyłem.
As we welcome the two teams to the pitch.
Zobaczymy, jak będzie bez tego.
Ederson, number sixteen, Trent Alexander-Arnold.
O, ale widzę, no internet nie chce z, z nami współpracować dzisiaj. Podają, nie wiem, na metr? Kurde! Rüdiger zabrał piłkę. Jest, brawo. Dzięki przeciwniku za chociaż bramkę strzeloną. No ale co to było?
Goal for the hosts, number twenty-one.
Przeszedł jak u siebie po podwórku. Nie chce mi się grać już.
Goal for the hosts, number twenty-one, Anthony Martial.
No, mój Sar coś odwalił, nie wiadomo co. Faul? Nie ma. O, tu był faul. Spoko. Wiesz jeszcze, jak wygląda faul? To ci pokażę zaraz.
Bruno. To wpadło. Jakie coś wpadło.
Goal for biggest names out there. Number thirteen, Bruno.
Naprawdę, takie coś wpadło. Gomez. Jest. Brawo, Gomez. Twoja pierwsza bramka w debiucie. Jest za mało czasu do zrobienia. Nie no. Dobra, przegrywamy pięć trzy. Jestem bardzo zadowolony z meczu. Martial strzelił hat-tricka. Standardowo. Dobra, w takim razie dziękuję wam bardzo za odcinek. Jeżeli wam się oczywiście podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, paka i elo.